Oglądacie Vademecum Przedsiębiorcy. Życie toczy się dalej i dziś trzeba postawić na inne produkty, bo urządzenia do dezynfekcji rąk nie sprzedają się już tak dobrze jak na początku pandemii. Ale to, co z nami zostało, to pewne biznesowe doświadczenie. Jak z dnia na dzień złapać świetną biznesową okazję. Żeby złapać taką okazję, trzeba na ogół ekstra pieniędzy, a żeby je zdobyć, potrzebna będzie gwarancja lub poręczenie. Jakie rodzaje gwarancji i poręczeń oferuje Bank Gospodarstwa Krajowego? Zobaczmy.
Gwarancje bankowe mają jeden cel: zapewnić kontrahenta, że oddamy mu pieniądze. Te, które pożyczamy, na przykład z innego banku, albo te, które mamy przelać w zamian za dostarczone towary i usługi. Gwarancje B G K przydają się nie tylko wtedy, kiedy przedsiębiorca nie ma majątku, którym zabezpieczyłby kredyt, ale również gdy taki majątek posiada, ale objęcie go zabezpieczeniem na rzecz banku utrudniłoby korzystanie z majątku na potrzeby prowadzenia działalności gospodarczej. Kolejna korzyść z gwarancji to zwykle niższe odsetki do zapłacenia. Bank kredytujący niżej wycenia ryzyko dla przedsiębiorcy, gdy kredyt objęty jest gwarancją, więc godzi się pożyczać taniej. Do grupy gwarancji kredytowych B G K należą dostępne dla mikro, małych i średnich firm gwarancja de minimis i gwarancja Biznes Max z dotacją. Mogą objąć aż osiemdziesiąt procent gwarantowanego kredytu, sięgać w przypadku Biznes Max dwóch i pół miliona euro i obowiązywać przez nawet dwadzieścia lat. Popularną gwarancję Biznes Max B G K oferuje nieodpłatnie. Dodatkowa linia gwarancji kredytowych dotyczy przedsiębiorców rolnych. Maksymalna kwota dla rolników to pięć milionów złotych, a dla przetwórców nawet dziesięć milionów złotych. Oprócz gwarancji kredytowych Bank Gospodarstwa Krajowego może zagwarantować również spłatę rat leasingowych oraz gwarantować limit faktoringowy. Przedsiębiorca, który posiada taki limit w firmie faktoringowej, nie musi czekać na spływ pieniędzy od kontrahentów, bo należności do chwili opłacenia faktury przez klienta pokrywa faktor.
A o doświadczeniach w stawianiu czoła wyzwaniom, jakie stają przed przedsiębiorcami, rozmawiałem z Piotrem Natkańskim, dyrektorem w Departamencie Gwarancji i Poręczeń B G K. Zanim przejdziemy do przypadku naszego dzisiejszego bohatera programu, chciałbym zapytać, czy jest taki wspólny mianownik dla przedsiębiorców, żeby rozpoznali, że okej, są potencjalnymi klientami pańskiego departamentu.
Tak, oczywiście są takie wspólne mianowniki. Tym pierwszym elementem tego wspólnego mianownika jest przekonanie przedsiębiorcy o tym, że chciałby się dalej rozwijać, chciałby finansować swoją działalność albo finansować inwestycje przy pomocy finansowania dłużnego, czyli jest zainteresowany uzyskaniem w swojej instytucji finansowej, na przykład w banku, kredytu, ewentualnie innej formy finansowania dłużnego, na przykład leasingu lub factoringu, bo tego typu transakcje bazowe my jako Bank Gospodarstwa Krajowego obejmujemy naszymi gwarancjami, przy okazji ułatwiając takim firmom dostęp do finansowania dłużnego.
Nasz bohater miał bardzo ciekawy przypadek, bo to, co dla bardzo wielu przedsiębiorców było tragedią i z czego również przy pomocy finansowania tworzonego przez Bank Gospodarstwa Krajowego państwo pomagało wybrnąć, COVID dziewiętnaście, lockdowny, wszystkie te kłopoty, akurat dla Nowaru było, okazało się szansą na gwałtowny rozwój biznesu. Czy za każdym razem przedsiębiorca, który widzi, że powstaje jakiś nowy rynek, będzie mógł z niej skorzystać?
Gwarancja Biznes Max jest akurat takim produktem charakterystycznym, wyróżniającym się na tle innych produktów z naszej oferty, ponieważ jest to gwarancja, która zabezpiecza kredyty zarówno obrotowe, jak i inwestycyjne, z których korzystają przedsiębiorcy tak zwani innowacyjni, z potencjałem innowacyjnym bądź efektywni ekologicznie. Jeżeli przedsiębiorca spełnia takie kryterium dostępu, ono nie jest trudne do spełnienia, niemniej jednak, tak jak powiedziałem, jest to w pewnego rodzaju ograniczenie tylko dla tej grupy klientów. Niemniej jednak nasz bohater spełnił to kryterium, proponując inwestycje o właśnie takim charakterze innowacyjnym, chociażby z punktu widzenia własnej działalności, wprowadzając to nowe rozwiązanie w postaci właśnie tych urządzeń do dezynfekcji, z, z płynem do dezynfekcji i wpisał się też w kryteria dostępu do gwarancji Biznes Max. Dlaczego ta gwarancja Biznes Max na tle innych jest taka atrakcyjna i wyróżniająca się? Po pierwsze dlatego, że ta gwarancja jest bezpłatna, czyli nie ma żadnej opłaty prowizyjnej w całym okresie obowiązywania tej gwarancji z tytułu jej ustanowienia, czyli B G K nie pobiera takiej opłaty. Po drugie, tak jak inne nasze gwarancje, jest udzielana w trybie portfelowym, czyli przedsiębiorca załatwia wszystkie formalności w przysłowiowym jednym okienku, czyli nie kontaktuje się z B G K, wszystkie formalności związane z kredytem i z gwarancją realizuje na poziomie swojego banku kredytującego. Oprócz tego y, oferujemy dodatkową formę wsparcia, bezzwrotne wsparcie w postaci dotacji jako dopłata do oprocentowania kredytu objętego gwarancją. Czyli dopłacamy do odsetek należnych od tego kredytu za pierwsze trzy lata okresu kredytowania. Wcześniej to było na poziomie pięć procent w skali roku. Teraz planujemy zwiększyć tą dopłatę z uwagi na zwiększone koszty kredytowania i rat odsetkowych, tak żeby przedsiębiorcy uzyskali jeszcze większe wsparcie i tym samym, żebyśmy my dzięki tej ofercie istotnie obniżyli koszty kredytowania.
Ale pytanie brzmi też, czy banki kredytujące, pewnie bank, w którym się ma takie konto, z którego się korzysta na co dzień, czy jedno z kont, wiedzą i oferują, czy, czy raczej trzeba się upomnieć?
Wiedzą i oferują. My też podejmujemy różnego rodzaju działania prosprzedażowe, w tym akcje promocyjne, informacyjne, zarówno wśród banków kredytujących, innych instytucji finansowych, wśród doradców, także wśród izb gospodarczych, też za pośrednictwem naszych oddziałów regionalnych Banku Gospodarstwa Krajowego. Też przygotowujemy różnego rodzaju pomoce w postaci poradników, przewodników. Również uruchomiliśmy taki specjalny portal szkoleniowy dla instytucji finansowych, tak żeby mogli w sposób świadomy i z pełnym przekonaniem oferować kredyty zabezpieczone naszymi gwarancjami, w tym oczywiście tutaj mam na myśli gwarancję Biznes Max, która co istotne wykorzystuje środki unijne z programu operacyjnego Inteligentny Rozwój. Są to pieniądze, które są wykorzystywane jeszcze w ramach tej dotychczasowej, czyli poprzedniej perspektywy finansowej. I wiadomo, że za priorytet uznajemy wykorzystanie tego źródła finansowego, bo mamy ograniczony czas na, na wykorzystanie zgodnie z przepisami unijnymi.
Gwarancja Biznes Max, czy nawet gwarancja de minimis, to nie jest cała paleta gwarancji i poręczeń Banku Gospodarstwa Krajowego, z których można skorzystać, będąc małym i średnim przedsiębiorcą. Zbudujmy tą mapę, jak, jak możemy się zorientować?
Ta mapa, mapa produktowa jest bardzo bogata. Należy rozpocząć, myślę, tutaj prezentowanie tej oferty od najbardziej znanego i najbardziej powszechnego produktu gwarancyjnego wdrażanego w formule portfelowej, czyli gwarancji de minimis, która funkcjonuje na rynku od marca dwa tysiące trzynastego roku. Jednakże w okresie pandemii, jako odpowiedź na skutki pandemii, myśmy wprowadzili szereg modyfikacji do tego produktu. Biorąc pod uwagę fakt, że teraz mamy do czynienia z nakładającymi się na, na, na siebie dwoma kryzysami, zarówno kryzys post-covidowy, jak i kryzys wywołany wojną w Ukrainie, my też wydłużaliśmy cyklicznie co pół roku obowiązywanie tych specjalnych warunków w gwarancji de minimis, dzięki czemu myśmy praktycznie potroili sprzedaż tej gwarancji i tym samym, co dowodzą nasze ostatnie badania, od początku funkcjonowania tego programu, dzięki tym gwarancjom wygenerowaliśmy akcję kredytową na poziomie dwustu piętnastu miliardów złotych. I co się okazuje, co czwarta złotówka w formie kredytu w Polsce zabezpieczana jest gwarancją Banku Gospodarstwa Krajowego.
Tak. Yy, są też na przykład yy, takie gwarancje na limit faktoringowy.
To funkcjonuje również na zasadzie antykryzysowej i tym źródłem finansowania tego produktu jest również Fundusz Gwarancji Kryzysowych w tym momencie, wszędzie wcześniej Fundusz Gwarancji Płynnościowych.
Niemniej jednak limit faktoringowy, no to jest ta kwota, w ramach której można zaciągać zobowiązania z tytułu faktoringu przez faktoranta, czyli przez klienta, a te umowy o współpracy B G K podpisuje z firmami faktoringowymi, z faktorami. To są spółki niezależne, ale nieraz też spółki powiązane z konkretnym bankiem kredytującym.
Gwarancja bankowa to klasyk, ale już dla leasingu jest ciekawostką.
Tak, to jest też nowe rozwiązanie. Myśmy wykorzystali pewnego rodzaju okazję, ponieważ w okresie pandemii na poziomie Komisji Europejskiej powstał Paneuropejski Fundusz Gwarancyjny, na który złożyły się państwa członkowskie zainteresowane taką interwencją. Polska również wniosła swój akces do tego funduszu, więc nie pozostało nic innego, jak skorzystać z tych środków i stworzyć nowy, zupełnie nowy instrument, który też jest pewnego rodzaju nowum na skalę europejską.
A jak działa gwarancja należytego wykonania umowy? Czy to jest taka sytuacja, że ktoś nie jest przekonany, czy podołam?
Znaczy konstrukcja jest tutaj bardziej, bardziej zawiła, bardziej skomplikowana, bo mamy więcej uczestników tego procesu, bo mamy z jednej strony zamawiającego, mamy też wykonawcę i mamy bank, który udziela, który udziela gwarancji, udziela tej gwarancji na rzecz wykonawcy w celu, gdyby w razie niepowodzenia realizacji danego kontraktu można było z tej gwarancji wypłacić pewnego rodzaju no, takie zadośćuczynienie na rzecz zamawiającego.
No, instrumenty finansowe są takim niematerialnym zjawiskiem o dosyć zimnym matematycznym charakterze, ale ma pan swoją ulubioną gwarancję?
No myślę, że gwarancja Biznes Max jest moją ulubioną, z tego względu, że od samego początku brałem udział w przygotowaniu tego produktu, zarówno na tym poziomie negocjowania samego programu operacyjnego, współpracy z regulatorami, jak i później poprzez przygotowanie samego produktu na poziomie banków, jak i sprzedaży te, tej gwarancji.
Naszym przewodnikiem po gwarancjach i poręczeniach Banku Gospodarstwa Krajowego był Piotr Natkański, dyrektor w Departamencie Gwarancji i Poręczeń B G K. To wszystko z firmy Nowar w miejscowości Krobia w gminie Lubicz, gdzie spotkamy się w kolejnym Vademecum Przedsiębiorcy. Niespodzianka. Zapraszam za tydzień.